Cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo, bardzo gorąco oraz serdecznie z tej strony Kosmo i witam was w kolejnym odcinku Kosmo News, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, 27 sierpnia, będzie działo się dużo. Słuchajcie, już wczoraj na Twitterze oficjalnym The Sims pojawiła się taka zapowiedź zapowiedzi najnowszego pakietu rozgrywki, która odbędzie się na Gamescomie. Ja wam chcę tylko powiedzieć, że chyba ostatni dodatek, który został zapowiedziany do The Sims na Gamescomie, to były psy i koty. To będzie coś dużego. Gamescom i cała ta prezentacja zaczyna się o godzinie 20. U mnie jest obecnie 19:36 i jestem ciekawy, co z tego będzie, co to będzie. Było wiele spekulacji, jak widzieliście mój poprzedni film właśnie z Kosmo News, to wiecie. I zobaczymy teraz, słuchajcie, dla was będzie chwila, ja się zaraz przenoszę do 20, a u siebie no muszę jeszcze troszeczkę niestety poczekać, także czekajcie na to i widzimy się za sekundę. Słuchajcie, zaczyna się, jestem w szoku. <gasps> O mój Boże, czyli faktycznie Star Warsy! Wow! Spodziewaliśmy się tego wszyscy.
Anjima.
Wow! Jestem w szoku. Wow, jestem w szoku bardzo mocno. No, tego się nie spodziewałem. Znaczy się spodziewałem się, ale się nie spodziewałem przy okazji też, więc...
Wanjini.
Nie...
Paza
No, słuchajcie, wydaje mi się, że wszyscy fani Star Warsów będą zadowoleni na pewno. Nasze spekulacje się potwierdziły, słuchajcie. Nie wiem za bardzo co mówić, bo jestem troszkę w szoczku. Super wyglądają te postacie, ale... Wow. Wow. Bitwy. Nie wiem, nie oglądam Star Warsów, może to wstyd. Ale nie, statki kosmiczne, nie oglądałem Star Warsów nigdy i... Wow. I nie wiem, co do końca mówić mam. Wow, wow. Bardzo odbiega to od tematyki Simsowej, mam wrażenie. Bardzo mocno odbiega to od tematyki Simsowej. 9, 8, 20. Co? Jak? Kiedy? Jak to jest? Kiedy to jest ta premiera? Halo? Wrzesień 8? Wrzesień 8? Jaki to byłby dzień? To byłby wtorek. Za 2 tygodnie już? Wow, słuchajcie.
Wow. No ostro, nie powiem, że nie. Zobaczmy, czy będą coś mówić o...
There is even more Star Wars to come later in the show.
Jest więcej rzeczy związanych ze Star Warsami, Lego Star Wars i tak dalej, ale chyba o Simsach to już będzie wszystko, tak mi się wydaje.
Lego Star Wars The Skywalker Saga is up, and as we get into our second hour, we've got Fall Guys Season 2 still to come.
Jeszcze tutaj na sekundę to przesłucham i zaraz się do was odezwę z tym wszystkim. Być może znajdę jakieś informacje nowe na ten temat.
Reveal of that.
Nie mam pojęcia. Zaraz musimy ten trailer obejrzeć sobie krok po kroku i zobaczyć, co tu zaszło.
Ratchet and Clank. But right now, you might remember this next.
Matko święta. Dobrze, przejdźmy sobie po raz kolejny do tego trailera, który widzieliśmy już wcześniej. Mamy jakiś kosmos, nie mam pojęcia, i lecimy statkiem kosmicznym. Różne, słuchajcie, jakieś miasto, różne dziwne rzeczy, dużo robotyki, dużo różnych rzeczy. Pani tutaj mówi drugiej pani coś. Mamy to oczywiście postacie ze Star Warsów, wszystkie. Podróż do Batu. Chyba tak będzie nazywać się ta nowa lokalizacja, nie wiem, nowy świat? Tak mi się wydaje. Okej. Mamy jakąś wiadomość, zwój we wiadomości i ona widzi słońce nagle i co się dzieje dalej i widzimy to Batu, chyba tak to mi się wydaje. Był statek kosmiczny, ona się rozgląda, jest zadowolona, <laughs> szczęśliwa. No i mamy to całe otoczenie Star Warsowe, różne domy, różne góry. Otoczenie jest akurat bardzo ładne, mi się podoba. I to jest jedna z niewielu rzeczy, które mi się podobają tutaj, nie powiem wam zupełnie szczerze. Ale wygląda to na pewno ciekawie. Jestem ciekaw, jakie to będzie miało możliwości. Wow. I mamy chodzące roboty, różne dziwne stworki. Mamy kosmitę z dającego kwiata. <laughs> Aż mi wstyd, że nie oglądam Star Warsów. Muszę to nadrobić do premiery, słuchajcie. Zdecydowanie muszę to nadrobić do premiery tego pakietu. Mamy tutaj jakieś wejście do jakiejś, nie wiem, w sumie nie wiem czego, no i mamy jakieś skanowanie różnych rzeczy, obiektów. Tutaj coś mamy, mówi sobie mały robocik i coś znajdujemy, co to jest, nie wiemy, tutaj mamy jakąś imprezę, ci stworowie, potwory, nie wiem, te postacie wyglądają superancko, to akurat jest mega odwzorowane z tego, co tam widziałem raz na jakiś czas, gdzieś mi się po prostu Star Warsy, wiecie, pojawiły. To ogólnie są mega fajnie odwzorowane, akurat to wygląda mega, mega super. Tu pijemy jakiegoś driniacza, z tym panem on też jest bardzo super odwzorowany. No i teraz chyba będziemy przechodzić do tej walki. To jest mega fajna poza i to mega fajne otwarcie. To wyglądało mega super. No przechodzi sobie tutaj ta pani, no i wyzywa chyba tutaj go na pojedynek, czy co? No i mamy jakiś pojedynek tutaj i mamy jakieś statki kosmiczne, tańce, dzikie densy, jakieś projekty, robienie różnych rzeczy i dalej mamy nawalanie, słuchajcie, miecze świetlne. I co mamy tutaj? Odlatywanie ogromnego statku kosmicznego. Okej. I no tutaj mamy, widzimy nowe obiekty. Tu akurat już tak bardzo w stylu Star Warsów, czyli tak szaro-buro i ponuro. Troszeczkę można powiedzieć bardzo tak Podziemnie, bym tak trochę powiedział, chociaż to nie jest dobre określenie, ale zapewne wiecie, o co mi chodzi. Mamy miecz świetlny znowu i znowu popisywanie się mieczem świetlnym. No i znowu mamy tutaj napisane podróż do Batuu. Okej, nie mam więcej pytań. Słuchajcie, jest to dziwne, jest to coś, czego się nie spodziewałem, jest to coś innego zupełnie niż w Simsach wcześniej widzieliśmy, to musimy przyznać. Nie wiem, czy to jest dobra data, 9.8.2020. Gdyby to był dzień, no to by było źle, bo 8 to jest sierpień, więc powinno to już wyjść dawno, także wydaje mi się, że będzie to po prostu 9 miesiąc, 8 dzień i 20, czyli rok. Tak mi się wydaje. Tak to wygląda. Tyle mamy informacji, słuchajcie, ja teraz lecę poszukać jakichś innych informacji na temat tego właśnie pakietu. Być może coś po polsku, czegoś po polsku dowiemy, czegoś ciekawego. Zobaczmy, zobaczmy. Moją opinię pozostawię sobie na koniec. Czyli tak oficjalnie nazywa się dodatek do The Sims 4 najnowszy, Star Wars Wyprawa na Batuu. Jak widzicie po łapkach w dół <laughs> widzę, że będzie to ciężkie przyjęcie. Będzie to ciężkie przyjęcie i tutaj zdecydowanie tego się spodziewałem. Zobaczmy, czy mamy jakąś fajną informację na temat tego, jak to będzie wyglądało. 8 września, tak jak się spodziewałem, właśnie będzie premiera. No i przeczytajmy co mamy tutaj do usłyszenia. Szlifuj swoje umiejętności posługiwania się mieczem świetlnym, zaprzyjaźnij się dronem i przygotuj się na odblokowanie misji dla ruchu oporu, najwyższego porządku lub łajdaków. Im więcej osiągniesz, tym większą masz szansę na spotkanie z kultowymi postaciami świata Star Wars, takimi jak Rey i Kylo Ren. Okej. 8 września 2020 roku premiera wersji na komputery PC, Mac, Steam oraz konsole Xbox One i PlayStation 4. Więcej informacji na temat pakietu na stronie. Zobaczmy, co nam powie strona. No dobrze, mamy też tutaj specjalne wszystkie informacje na stronie EA. Mamy oczywiście kup The Sims 4 Star Wars Wyprawa na Batuu już 8 września. No i mamy tutaj najważniejsze cechy, więc sobie to przeczytajmy w tym momencie. Przeżywaj przygody na krańcu galaktyki. Twoje Simowie z pewnością nie są już w domu. Czekają na nich Sokół Millennium, tętniąca życiem kantyna i unikatowe stroje z Batuu. Pozwól im zanurzyć się w niesamowitym świecie Star Wars. Nawiąż kontakt z miejscowymi obcymi, by w pełni zrozumieć, co wyróżnia Batuu na tle innych planet, czyli będzie to inna planeta, można się było tego spodziewać. Twój sim może zabrać do domu nowe, inspirowane podróżą elementy dekoracji, a także rozegrać partyjkę sabaka lub odkryć dla zabawy trening z mieczem świetlnym. Okej, myślałem, że będą mogli się nawalać. Najwidoczniej będą mogli tylko sobie uprawiać trening dla zabawy. Okej, może być i to. Stwórz wyjątkową historię Star Wars. Ruch oporu, najwyższy porządek i łajdacy walczą o kontrolę nad Batuu. To jednak działania twoich simów będą miały decydujący wpływ na to, która ze stron wygra. W czasie wykonywania specjalnych zadań i podejmowania wyzwań możesz przechylić szalę zwycięstwa. Możesz nie tylko zmienić świat, lecz także odblokować nagrody, takie jak dostęp do myśliwców, nowe stroje czy ważne misje na Batuu. Kto wie, może nawet znajdziesz na Batuu swoją drugą połówkę. Także widzicie, tutaj będzie jakaś bitwa gangów, coś w tym stylu, kto przejmie po prostu władzę nad właśnie daną planetą, tak mi się wydaje. To jest akurat dosyć fajny Dosyć fajny motyw, fajnie coś takiego stworzyli, a nie tylko wiecie, mamy nową planetę, siedźcie sobie i nara. <laughs> Połącz siły z kultowymi postaciami. Dzięki wykonywaniu misji twój sim zdobywa punkty reputacji. Im więcej punktów zbierze, tym większa szansa, że spotka się z przywódcami organizacji na Batuu. Możliwości będą zmieniać się w zależności od działań podejmowanych przez simów. Czy zdecydujesz się pomóc Kylo Renowi w odkryciu tajnej bazy ruchu oporu, a może dołączysz do Rey i Vi Moradi w walce przeciw najwyższemu porządkowi? Niezależnie od tego, którą stronę wybierze twój sim, jeśli zabraknie ci kredytów, możesz zawsze liczyć na Honda Ochnakę i jego łajdaków. Nie znam tych ludzi. Czy oni są w Star Warsach? Powiedzcie mi. Musicie mi tutaj dużo rzeczy wytłumaczyć. Zdobądź miecz świetlny i droida. Przymierzaj Batuu w poszukiwaniu kryształów kyber i rękojeści, które w połączeniu tworzą najbardziej rozpoznawalny artefakt ze świata Star Wars. Miecz świetlny. Zbierz wszystkie potrzebne części, aby stworzyć jeden z nich. Następnie zaproś innych simów do pojedynków na miecze świetlne. Możesz też odwiedzić skład droidów i zakupić swojego własnego robota, który będzie towarzyszyć ci w czasie podróży. Okej, czyli mamy roboty. To już widzieliśmy w sumie trailerze. I razić simów prądem, by odwrócić ich uwagę. Możesz nawet zabrać swojego droidowego przyjaciela do domu, przyda się jako towarzysz na imprezach. Okej. Słuchajcie, jaki będzie wasz styl gry? Nie wiem tego. To jest szalone na pewno. No słuchajcie, mamy wyprawę na Batuu. Co ja widzę, co ja myślę o tym? Nie jestem fanem Star Wars. W ogóle nie jestem fanem Star Wars. Słuchajcie, jestem totalnie, nigdy mnie to nie interesowało jakoś mocno, więc zupełnie szczerze, póki co nie jestem zainteresowany tym po prostu na ten moment. Zobaczymy, oczywiście zagram, przetestuję, zobaczę, być może mi się to spodoba, ale wydaje mi się, że to nie jest po prostu mój klimat i to jest chyba normalne, że w jakimś sensie coś mi nie pasuje, mam jakieś swoje preferencje i to nie jest to i wiadomo też, że nie wszystko każdemu się spodoba, tylko jestem ciekawy, dlaczego akurat taka decyzja w tym przypadku. Nie wydaje mi się, że społeczność Simsowa i społeczność Star Wars to jest jakaś rzecz, która mocno się ze sobą łączy, więc jestem ciekawy, dlaczego tak się to wydarzyło. Nie jestem zadowolony. Naprawdę według mnie jest tyle fajnych pomysłów na pakiety, które można było wykorzystać. Nie rozumiem, dlaczego to stworzono. Nie wiem, chciałbym wiedzieć, znać powód, dlaczego, po co, jak. Nie wiem, jestem ciekawy, jaka jest wasza reakcja, bo na ten moment ja jestem, tak jak mówię, troszeczkę, no nie czuję tego po prostu na razie. Nie czuję tego na razie, że tak powiem, nie jest to według mnie coś, co będzie fajnie współgrać z Simsami, tak mi się wydaje, jednak to ma być symulator życia, wchodzimy w jakieś Star Warsy, Gwiezdne Wojny, tak, mówimy o Gwiezdnych Wojnach, bo ja cały czas tutaj po angielsku mówię.
Więc no nie czuję tego, nie jestem za tym jakoś na razie. Oczywiście, tak jak mówiłem, pogram, sprawdzę, zobaczę, ale czy będzie to jeden z najciekawszych pakietów rozgrywki? Na pewno, na pewno nie. I to już wiem w tym momencie, więc jestem troszeczkę zawiedziony, jestem ciekawy, co wy sądzicie, napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie. Mam nadzieję, że słuchajcie, jakiejś tam części osób spodoba się ten pakiet. Jeszcze sobie teraz, słuchajcie, zrefreshuję tutaj tego trailera, ten trailer i zobaczę, jak dużo jest łapek w górę, jak dużo jest łapek w dół. No łapek w dół jest sporo, <laughs> chyba dużo więcej niż przy życiu Eko, a życie Eko było dosyć słabo przyjętym dodatkiem na samym początku, później oczywiście rozgrywka i to wszystko rozwiało wątpliwości, bo naprawdę była dobra, ale jak widzicie, tutaj ten pakiet może być słabo przyjęty według mnie. Na ten moment jestem troszeczkę, mam takie mech uczucie jakby związane z tym, nie jestem do końca zadowolony, oczekiwałem czegoś fajniejszego. Oczywiście dam temu szansę i zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Także słuchajcie, na ten moment będę wam wszystkim dziękował za oglądanie tego filmu i póki co, słuchajcie, napiszcie, co wy sądzicie, co myślicie o tym, co tutaj się będzie działo, czy to będzie spoko, czy nie i w ogóle poza tym, tak sobie zdałem teraz sprawę, że mamy statki kosmiczne przed samochodami. <laughs> Superancko. Nie, nie mój klimat. No nie. Nie. Nie wiem, co sądzić, słuchajcie, ale, że tak powiem, napiszcie wy, co sądzicie, czy wam to pasuje, czy nie. Do zobaczenia następnego, słuchajcie, widzimy się w kolejnym odcinku. Simsy. No, tak. To cóż, pa!